Drodzy nasi przyjaciele z Włoch, tak jak byliśmy z wami i z całą federacją na Euromucie w ostatnie wakacje w drodze, tak teraz jesteśmy z wami sercem, umysłem i w modlitwie. Dziękuję za to, że jesteście i pozdrawiam was z Polski.
Hello, cześć. I'm Marta and I come from Poland. I want to say you few words. Courage. I am. Do not be afraid. These are the words of Christ. And I think we must stick to them and pray together. May God bless you and give you strength in this effort. Take care bravely. Sulla strada, cantiamo insieme, sulla strada, io e te. Ciao!
Ciao a tutti cari amici italiani, guide Scouts d'Europa. Adesso nella questa situazione siamo con voi. Nei nostri cuori abbiamo le parole di Dio, di, del Vangelo di San Giovanni. Avrete nel mondo la tribolazione, ma fatevi coraggio. Io ho vinto il mondo. Fatevi coraggio, Gesù è con voi. Non abbiate paura. Ci vediamo presto, specialmente clan Beato Carlo d'Asburgo di Albino.
Czuwaj, kochani skauci z Włoch. Życzę Wam dużo siły, dużo radości i pogody ducha w tym trudnym dla Was czasie. Wspieramy Was i łączymy się z Wami w modlitwie. Ciao!
Kochani nasi przyjaciele z Włoch, chcemy wam powiedzieć, że jesteśmy z wami zawsze, że jesteśmy z wami podczas wyjazdów szkoleniowych, podczas różnego typu naszych atrakcji i doświadczeń skautowych. Ale przede wszystkim chcę wam powiedzieć, że jesteśmy z wami podczas tych trudnych chwil dla was. Jesteśmy z wami i zawsze na nas możecie liczyć.
Pamiętamy o Was każdego dnia w modlitwie.
Okay.
Nie traćcie ducha, włoscy przyjaciele, jesteśmy z wami i nadal mamy w pamięci Euromut w waszym pięknym państwie.
Tak, dziękujemy za waszą gościnność i trzymajcie się ciepło. Razem damy radę.
Dear Scouts in Italy and all over the Europe, we're with you, our prayers are with you, and I hope we will see each other soon.
Buongiorno Italia! Jesteśmy harcerkami z zastępu Mrówka z Polski. Zapewniamy Was o naszym wsparciu i jedności i modlitwie. Nie traćcie ducha! Czuwaj! Czuwaj!
Czuwaj, życzę Wam wszystkiego dobrego i jak najszybszego powrotu do normalności.
Ciao fratelli e sorelle, avete speranza in nostro Signore perché solo Lui può eh, salva noi. Polonia ricorda di voi. Ciao! <laughs>